Święci błogosławieni, ej, to byli ludzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie. Ej, kto żyje jak oni, ten do nieba pójdzie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, siostry i bracia. Wynosząc ją do chwały ołtarzy pod Wielką Krokwią w Zakopanem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, Jan Paweł drugi powiedział, iż dobrze, że jest ona beatyfikowana w Zakopanem, bo to jest zakopiańska święta. Chociaż nie pochodzi stąd, ale tu się rozwinęła duchowo do świętości przez Kalatówki, przez pustelnię brata Alberta. Matka Bernardyna Maria Jabłońska to współzałożycielka i pierwsza przełożona generalna Zgromadzenia Sióstr Albertynek posługujących ubogim, duchowa córka i kontynuatorka dzieła miłosierdzia świętego brata Alberta Chmielowskiego. W zakonie pełniła prawie wszystkie funkcje, od kucharki aż do przełożonej generalnej. Urodziła się w Pizunach koło Narola na Roztoczu w obecnej diecezji zamojsko-lubaczowskiej piątego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku w ubogiej rodzinie chłopskiej Grzegorza i Marii z domu Roman. Miała trzech braci, Tomasza, Ignacego i Józefa. Następnego dnia po urodzinach, szóstego sierpnia, została ochrzczona w parafialnym kościele świętego Andrzeja Apostoła w Lipsku, otrzymując imię Maria. Marysia była bardzo żywym dzieckiem, które za nic w świecie nie chciało usiedzieć na miejscu. Na miarę swoich możliwości starała się pomagać rodzicom w prowadzeniu gospodarstwa domowego. Do szkoły nie chodziła, pisać i czytać nauczył ją domowy nauczyciel, a następnie dokształcała się u proboszcza swojej parafii w Lipsku. Dom rodzinny był miejscem ukształtowania się u niej podstawowej formacji religijnej. Szczególnie postawa mamy, która systematycznie pielgrzymowała z dziećmi do kościoła Franciszkanów konwentualnych do pobliskiego Horyńca Zdroju. Ponadto nauczyła ją między innymi modlitwy różańcowej, była dla, dla niej pierwszą nauczycielką prawd wiary. Wszystko zmieniło się w momencie śmierci matki dziewczynki. Marysia miała wtedy piętnaście lat. Przez trudne przeżycia zbliżyła się do Pana Boga i zaczęła godzinami przebywać w kościele przed Najświętszym Sakramentem. Czytała książki ascetyczne, dzięki którym odkrywała swoje powołanie do życia zakonnego. Pod wpływem przeżyć wewnętrznych zaczęła stronić od rówieśników i zabaw, tracąc pogodę ducha oraz radość życia.
Dodatkowym powodem był również fakt, że miesiąc po pogrzebie matki jej ojciec powtórnie się ożenił z kobietą starszą od niej zaledwie o osiem lat. Marysia coraz więcej czasu poświęcała w ciszy i samotności na modlitwie i kontemplacji, szczególnie adorując Najświętszy Sakrament oraz modląc się przed leśną kapliczką z wizerunkiem Matki Bożej. Taka postawa nie podobała się jej ojcu, który pragnął, by jego córka wyszła za mąż. Bez jej wiedzy znalazł kandydata i udał się z nim do proboszcza na zapowiedzi. Ksiądz jednak znał pragnienia Marysi i stanął po jej stronie, karcąc ojca za nieposzanowanie woli córki. Ostateczną decyzję Maria Jabłońska podjęła trzynastego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W ten dzień uczestniczyła w uroczystości odpustowej ku czci świętego Antoniego w Horyńcu. Tam po raz pierwszy spotkała brata Alberta Chmielowskiego, który otoczony był braćmi i siostrami założonych przez siebie wspólnot. Dziewczyna postanowiła z nim porozmawiać. Brat Albert przedstawił jej charakter życia i pracy w zgromadzeniu. Maria, pomimo tego, że brat Albert polecił jej zastanowienie się nad powołaniem, od razu poprosiła go, aby przyjął ją do wspólnoty tercjarek posługujących ubogim. Nie mogła jednak od razu udać się do zakonu, ponieważ na jej drodze stał niezadowolony ojciec. Po około dwóch miesiącach, pomimo sprzeciwu ojca, jak również miejscowego proboszcza, który chciał, aby została katechetką, Maria potajemnie wymknęła się z domu rodzinnego i wstąpiła do Albertynek. Miała wtedy osiemnaście lat. Maria Jabłońska znalazła się w pustelni sióstr Albertynek w Bruśnie. Bardzo szybko zderzyła się z cierpieniem i nędzą ludzi z marginesu społeczeństwa. Następnie rozpoczęła pracę w domu Kalek w Krakowie, gdzie została główną kucharką. W jej zapiskach można przeczytać: dopełniajmy pracy Jezusa, Jego trudów, cierpień, miłości, cichości, łez, a szczególnie Jego miłosierdzia nad nędzami duszy i ciała bliźnich. Po dziesięciu miesiącach pracy powróciła do pustelni w Starym Bruśnie, gdzie pod okiem brata Alberta odbyła trzydniowe rekolekcje. trzeciego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku Maria Jabłońska rozpoczęła nowicjat. Otrzymała szary habit, biały welon nowicjuszki oraz przyjęła imię zakonne Bernardyna, które nadał jej brat Albert. Następnego dnia po obłóczynach podjęła pracę w przytulisku dla kobiet w Krakowie. Od tej pory z jeszcze większym oddaniem posługiwała najbardziej potrzebującym. Praca w placówkach opiekuńczych, przytuliskach i ochronkach dla dzieci stała się jej życiową misją.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku przez okres czterech miesięcy od lipca do października przebywała w albertyńskiej pustelni w Prusiu, gdzie pod okiem brata Alberta umacniała swoją formację zakonną. Po zakończeniu nowicjatu przebywała jeszcze kilka miesięcy w miejskim domu kalek. Pracowała w pralni, ogrodzie oraz przy obsłudze ubogich. A w styczniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku została przez brata Alberta mianowana przełożoną przytuliska dla kobiet w Krakowie przy ulicy Piekarskiej. Nad całym jej rozwojem duchowym cały czas czuwał brat Albert, podkreślając, jak ważna jest współpraca z łaską Bożą, która pomaga w rozeznawaniu woli Bożej. Po trzech miesiącach pracy, nie mogąc podołać obowiązkom przełożonej, siostra Bernardyna złożyła rezygnację, powracając do pracy w miejskim domu kalek w Krakowie. Zaczęła odczuwać wewnętrzne skrupuły i wątpliwości co do wyboru właściwej drogi powołania zakonnego. Z pomocą wówczas przyszedł jej brat Albert. Zredagował on dla niej heroiczny akt ofiarowania się Bogu, zwany aktem doskonałej miłości. Akt ten zawierał słowa: Oddaję Panu Jezusowi moją duszę, rozum, serce i wszystko, co mam. Ofiaruję się na wszystkie wątpliwości, oschłości wewnętrzne, udręczenia i męki duchowe, na wszystkie upokorzenia i wzgardy, na wszystkie boleści ciała i choroby. A za to nie chcę ani teraz, ani po śmierci nic, ponieważ tak czynię z miłości dla samego Pana Jezusa. Siostra Bernardyna przetrwała ogromną próbę rezygnacji z podjętej drogi, a zwieńczeniem wszystkiego było podpisanie heroicznego aktu oddania, któremu została do końca wierna. pierwszego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w Wielką Sobotę, siostra Bernardyna zdecydowała się podpisać uroczysty akt i wręczyła go bratu Albertowi. Założyciel Albertynów w jednym z listów tak ją umacniał, przekazując cenne wskazówki co do dalszej drogi. Bernardyna jest Panu Jezusowi zupełnie oddana i z Nim zjednoczona i od Niego bardzo kochana. I tak ma wierzyć, bo tak jest. Przeciwne wrażenia uczuciowe, nerwowe albo z wyobraźni stanowią krzyż i mękę, która duszę oczyszcza. Ale gdyby i diabeł żywcem ją do piekła wtrącił, ma wierzyć, że jest cała Pana Jezusowa, bo taka jest prawda. Będąc pod wpływem tych wskazówek, siostra Bernardyna zaczęła się częściej skupiać na rozważaniach nabożeństwa do męki pańskiej. trzynastego października tysiąc dziewięćsetnego roku brat Albert mianował ją przełożoną Miejskiego Domu Kalek. W domu tym przebywało wówczas osiem sióstr albertynek, cztery postulantki i około stu chorych. Wyznacznikiem jej działalności stały się słowa zawsze dawać. Pragnęła otrzeć każdą łzę, pocieszyć słówkiem każdą zbolałą duszę.
Kiedy siostra Bernardyna skończyła dwadzieścia cztery lata, pomimo jej bardzo młodego wieku, brat Albert Chmielowski mianował ją na siostrę starszą, czyli przełożoną generalną Zgromadzenia Sióstr Albertynek. Funkcję tę pełniła do końca życia, całkowicie oddając się posłudze najbiedniejszym. Zarówno siostry i ubodzy postrzegali ją jako prawdziwą matkę. Jako przełożona zajmowała się rozwojem wspólnoty, formacją młodych sióstr, prowadzeniem postulatu i nowicjatu. W sierpniu tysiąc dziewięćset drugiego roku jej siedzibę oraz nowicjat Albertynek przeniesiono na Kalatówki do Zakopanego. Pobyt na Kalatówkach należał do najpiękniejszych i najszczęśliwszych chwil jej życia. Tam, wśród tatrzańskiej przyrody, spod jej pióra wyszły liczne, pełne głębokich przemyśleń rozważania mistyczne. Notatki te Maria Winowska nazwała perłą mistyki chrześcijańskiej. Ze wzrostem liczebnym sióstr zwiększyła się liczba placówek, które obsługiwały. Do tysiąc dziewięćset ósmego roku siostry objęły dom kalek w Jarosławiu, poszerzono przytulisko w Sokalu oraz przeniesiono przytulisko z ulicy Piekarskiej i ulicy Skawińskiej w Krakowie na ulicę Krakowską do obszernego domu oddanego siostrom przez magistrat. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku brat Albert i siostra Bernardyna osadzili w Tarnowie siostry, aby obsługiwały barak dla chorych na cholerę. Ponadto siostra Bernardyna otworzyła przytułek w tym mieście dla bezdomnych kobiet. W Przemyślu na początku pierwszej wojny światowej siostry prowadziły kuchnię dla siedmiuset osób. Ogromnym ciosem dla niej oraz dla sióstr Albertynek było odejście brata Alberta, który zmarł dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Odtąd musiała liczyć już tylko na siebie, tracąc głównego współpracownika i opiekuna duchowego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku zredagowała zasady prawne funkcjonowania Albertynek, zbierając je w regule zakonnej brata Alberta, którą zatwierdził metropolita krakowski arcybiskup Adam Stefan Sapieha pod nazwą Konstytucji, czyli Ustaw Zgromadzenia Sióstr Trzeciego Zakonu Świętego Franciszka, posługujących ubogim, tak zwanych sióstr Albertynek, dając początek Zgromadzeniu Albertynek na prawie diecezjalnym. Pierwsza kapituła generalna Albertynek odbyła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku i wybrała siostrę Bernardynę na przełożoną generalną, a następnie trzy kolejne kapituły ponownie wybierały ją na ten urząd, który pełniła aż do swojej śmierci. Pierwsze śluby czasowe na okres trzech lat złożyła dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, a dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku po czterdziestodniowych rekolekcjach złożyła profesję wieczystą.
Wraz z opiekunem zgromadzenia, księdzem Czesławem Lewandowskim, misjonarzem, w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku opracowała tak zwany ceremoniał zgromadzenia. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku przeniosła siedzibę przełożonej generalnej do Krakowa na Prądnik Czerwony. Obserwator jej życia, ksiądz Czesław Lewandowski, misjonarz, tak ją między innymi scharakteryzował. Była wesołego usposobienia i opromieniał ją złoty humor. To równocześnie biła od niej dziwna jakaś powaga i prawie majestat dziecka Bożego. Prostota dziecięca skojarzona z wielkością królewny. Wielka inteligencja, jasność i bystrość umysłu i wrodzona roztropność obok niezłomnej i silnej woli i niezwykłej dobroci serca tworzyły z siostry Bernardyny potężną, niepospolitą osobowość i zarazem pełną jakiegoś wdzięku i nadprzyrodzonego uroku, bo ją uświęcały szczególne łaski i dary Boże. W stosunku do swoich sióstr, o które się troszczyła, często zalecała im mówiąc: czyńcie dobrze wszystkim. Każdą wolną chwilę w ciągu dnia, a niekiedy także i w nocy, spędzała w kaplicy przed Najświętszym Sakramentem. Starała się wówczas na modlitwie rozwiązywać wszystkie trudne sprawy. Z biegiem lat coraz bardziej zapadała na zdrowiu. Od tysiąc dziewięćset jedenastego roku była pod stałą opieką lekarzy. Cierpienia i dolegliwości wzmogły się z końcem lat trzydziestych i w pierwszych miesiącach drugiej wojny światowej, kiedy zaczęła jej organizm atakować cukrzyca. Bernardyna Maria Jabłońska zmarła dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W testamencie napisała: czyńcie dobrze wszystkim, jakby uzupełniając słowa Adama Chmielowskiego, trzeba być dobrym jak chleb. W chwili jej śmierci prężnie działało pięćdziesiąt sześć placówek, które prowadziły siostry Albertynki. Przez trzydzieści osiem lat stała na czele wspólnoty założonej przez świętego brata Alberta i wiernie strzegła charyzmatu zgromadzenia. Pogrzeb z licznym udziałem duchowieństwa i wiernych odbył się dwudziestego piątego września, któremu przewodniczył biskup Stanisław Rospond. Początkowo została pochowana na cmentarzu Rakowickim w Krakowie, a następnie jej zwłoki zostały przeniesione do grobowca. Ostatecznie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jej szczątki zostały złożone w sarkofagu w sanktuarium Ecce Homo świętego brata Alberta w Krakowie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku Stolica Apostolska wydała dekret zezwalający na rozpoczęcie procesu beatyfikacyjnego siostry Bernardyny Jabłońskiej. Uroczyście rozpoczęto proces diecezjalny w archidiecezji krakowskiej. Przesłuchano świadków i akta procesu zostały przekazane Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych w Rzymie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Jan Paweł drugi ogłosił dekret o heroiczności jej życia i cnót. Do beatyfikacji potrzebny był cud za jej przyczyną, jakim okazało się uzdrowienie z gruźlicy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku siostry Albertynki Lidii Władysławy Gurgul.
Beatyfikacji Bernardyny Jabłońskiej dokonał szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku święty Jan Paweł drugi podczas mszy świętej odprawianej pod Krokwią w Zakopanem. W homilii mówił on między innymi: Maria Bernardyna Jabłońska, duchowa córka świętego brata Alberta Chmielowskiego, współpracownica i kontynuatorka jego dzieła miłosierdzia, żyjąc w ubóstwie dla Chrystusa, poświęciła się służbie najuboższym. Kościół stawia nam dzisiaj za wzór tę świątobliwą zakonnicę, której dewizą życia były słowa dawać, wiecznie dawać. Zapatrzona w Chrystusa szła wiernie za Nim, naśladując Go w miłości. Chciała zadośćuczynić każdej prośbie ludzkiej, otrzeć każdą łzę, pocieszyć choćby słowem każdą cierpiącą duszę. Chciała być dobrą zawsze dla wszystkich, a najlepszą dla najbardziej pokrzywdzonych. Ból bliźnich moich jest bólem moim, mawiała. W Krakowie na ulicy Woronicza w nienaruszonym stanie zachowała się cela, w której modliła się i odpoczywała siostra Bernardyna. Jest ona dostępna dla zwiedzających. Nad skromnym łóżkiem można zauważyć krzyż, pasyjkę, obrazek Matki Bożej Częstochowskiej, kropielnicę i krótki testament ze słowami: czyńcie dobrze wszystkim. Naprzeciwko łóżka widnieje ołtarzyk, przy którym modliła się przyszła błogosławiona. Najbardziej osobliwym przedmiotem, jaki znajduje się w celi błogosławionej Bernardyny Jabłońskiej, jest drobna klatka, w której siostra trzymała udomowioną wiewiórkę. Siostra Bernardyna miała ducha franciszkańskiego i mocno kochała przyrodę. Nietypowy pupil zakonnicy, wiewiórka, sypiał na jej rękach, podczas gdy przyjmowała siostry w swojej celi. Jej wspomnienie liturgiczne w Kościele katolickim obchodzone jest dwudziestego drugiego września. Módlmy się. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty sprawiłeś, że życie błogosławionej Bernardyny Dziewicy obfitowało w dobre uczynki. Pozwól przez jej wstawiennictwo, abyśmy modlitwą i posługiwaniem wobec braci mogli wytrwale Tobie służyć. Amen.